Siema wszyscy yy, oglądający bloga i moje filmiki. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak się przygotowałem. E, znaczy jeden etap z moich przygotowań do wyprawy, e, na którą jedziemy już za parę dni z chłopakami. Jest to wyprawa na Bałkany. Mm, chciałem Wam pokazać, jak sobie tutaj przygotowałem jedną z e, rzeczy e, przydatnych w czasie podróży. Em, tym etapem tutaj w tej torbie będą mieściły się wszystkie, powiedzmy, elektroniczne rzeczy i nie tylko. Dobra, to chciałbym Wam pokazać najpierw tak. Oczywiście w czasie podróży aparat jak najbardziej, tak, przygotowany. Nie bierzemy żadnych drogich yy, obiektywów, bo mogą nam się zniszczyć i przestaną działać, a wtedy szkoda kasy. Najlepszy jest obiektyw kitowy, jak ja tutaj sobie przyczepiłem do, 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 do mojego Nikona. Jest to osiemdziesiąt, sto, osiemnaście, sorki, sto pięć. Oczywiście zapas kart. Ja tutaj sobie przygotowałem dosyć sporą ilość. Co następnie? No oczywiście yy, ładowarka. Ładowarka do baterii. W sumie przygotowałem sobie trzy baterie, ale nigdy nic nie wiadomo, także ładowarkę warto mieć. Eee, kamerka, kamerka na motocykl. W moim przypadku jest to Midland X T C dwieście z obudową yy, deszczoodporną. Oczywiście do tego będzie szła ładowarka na U S B, uniwersalne wtyczki do gniazdka na U S B. Oczywiście telefon, telefon też ładowareczka, kabelek, mm, zapasowe baterie, paluszki małe i duże. Przydadzą nam się do lampki. Taka jakaś chińszczyzna, ale zawsze może się przydać. E, kropelka. Niezawodna kropelka, coś nam się uszkodzi, złamie, zawsze możemy szybciutko to sobie przykleić. E, zatyczki do uszu, przydatne w czasie e, jazdy. E, jeżeli ktoś ma e, gniazdo dwanaście V w motocyklu, oczywiście podczas, podczas jazdy można sobie podłączyć, nie wiem, kamerkę czy, czy telefon na U S B. Bardzo przydatna rzecz. Polecam. Ktoś nie ma gniazda dwanaście woltów w motocyklu, to polecam sobie zamontować. Oczywiście do, tutaj do aparatu jeszcze wziąłem sobie y, filtr, żeby można się pobawić y, ekspozycją. Mm, oczywiście podczas podróży na pewno przyda nam się kamerka, żeby zarejestrować różne ciekawe rzeczy tam, gdzie byliśmy, co robiliśmy, co mówiliśmy. E, dodatkowa bateria, ładowarka do kamerki. E, tutaj przejściówka na mini, mini S D karty. Tutaj przejściówka na U S B, U S B S D card i parę tutaj akcesorii do czyszczenia i pielęgnacji naszych sprzętów elektronicznych, aparatu, kamerki, gruszka, pędzelek, jakiś tam płyn, szmatka. Także to, to, to może się przydać, mając pod uwagę, że jedziemy do krajów, gdzie, nie wiem, jest w miarę ciepło. Może wystąpić, nie wiem, no jakiś duży kurz. Także to trzeba zawsze mieć, żeby nasze sprzęty elektroniczne były sprawne i nadawały się do dalszego użytku. To wszystko będziemy chować tutaj w taką torbę fotograficzną. Mam nadzieję, że mi się to wszystko zmieści. Bardzo fajnym akcentem w czasie podróży jest kubek, który składa się do wysokości, ja wiem, centymetra. Bardzo fajna rzecz, można to kupić w Decathlonie za jakieś niecałe trzydzieści złotych. Super, naprawdę to, to mi się bardzo spodobało. Dobra, to tyle z, tą, z tym pakunkiem. Myślę, że jakoś pomogłem, mogłem pomóc niektórym w przygotowaniu się i w, w nabraniu jakichś pomysłów na, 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 na pakunek tego typu rzeczy. Dobra, to do zobaczenia.